Sport bliżej nas, Grzegorz Gabor. Dzień dobry Państwu. W studiu nasz kolejny gość, Maciej Białdyga. Witamy Panie Macieju.
Witam serdecznie.
Rudzianin na co dzień, który na ostatnich Mistrzostwach Świata w wędkarstwie wywalczył złoty medal z kolegami w drużynie, a indywidualnie zajął trzecie miejsce. Zgadza się, Panie Macieju? Tak. Proszę coś powiedzieć o sobie.
Co mogę powiedzieć o sobie? dwadzieścia trzy lata mam, to jest mój ostatni rok w tej kategorii, bo to zdobyłem te tytuły w kategorii do dwudziestu trzech lat. Yy, To jest właśnie, tak jak mówię, ostatni rok w tej kategorii. Yy, oprócz, oprócz łowienia wyczynowego yy, zajmuję się na co dzień yy, zupełnie inną branżą, samochodami. Yy, wraz z ojcem yy, prowadzimy serwis samochodowy. Yy, ja jestem odpowiedzialny typowo za działkę serwisu opon i, i, i to jest moja, że tak powiem, działalność gospodarcza. Oprócz tego zajmuję się jeszcze przedstawicielstwem handlowym firmy wędkarskiej i próbuję to jakoś ze sobą godzić.
Czyli jednym słowem ma Pan co robić? To gdzie jeszcze czas na to, żeby łowić ryby?
No właśnie z tym czasem jest bardzo ciężko, ponieważ na rekreacyjne, prywatne łowienie nie mam praktycznie w ogóle czasu. Yy, znajduję tylko czas na zawody, na które się wyjeżdża na kilka dni. Yy, a jeśli chodzi o właśnie rekreacyjne łowienie, żeby sobie móc yy, pozwolić wyjechać gdzieś nad wodę, yy, odpocząć, to, to przyznam się szczerze, że raz w tym roku tylko mi się udało z moją dziewczyną jechać na ryby, a poza tym to jak już, jak już posiadam jakiś wolny weekend od zawodów, to, to poświęcam go jednak na odpoczynek.
To wyrozumiała dziewczyna bardzo.
Wyrozumiała, ponieważ y, również znajduje się w, w kadrze narodowej kobiet w wędkarstwie spławikowym, także rozumie ten temat i, i, i godzimy się tym.
No, czyli rozumie ten temat. No, no tak, ale to y, trudno mi jest zrozumieć, być może telewidzom też, y, bo, bo nam się kojarzy sukces z przygotowaniem, z treningiem sportowym. A mówi pan, że, że nie ma pan czasu za bardzo, żeby sobie rekreacyjnie gdzieś tam pójść. To, to jak wyglądają przygotowania do takich zawodów?
Jeśli chodzi o takie ważniejsze zawody, żeby osiągnąć sukces, to jedzie się odpowiednio wcześniej na, ta, na takie zawody i kilka dni wcześniej się trenuje. Na zawodach ogólnopolskich przeważnie jeździmy dwa trzy dni wcześniej. Odbywamy takie prywatne treningi całą drużyną przeważnie, bo to są zawody drużynowe. I rozpoznajemy łowisko, łowi się w różnych częściach łowiska, różnymi, że tak powiem, może nie metodami, bo metoda jest jedna, ale różnymi sposobami się dzielimy na różne warianty i, i wtedy rozpoznajemy to łowisko, to jest tak zwany trening. Potem jest trening y, obowiązkowy, na którym już muszą być wszyscy, mają rozlosowane stanowiska, no i same zawody to już, to już jest łowienie. A na takie Mistrzostwa Świata to jedzie się odpowiednio tydzień wcześniej i, i tak samo Łowimy w różnych częściach łowiska całą drużyną i analizujemy tą wodę.
To trudna chyba dyscyplina sportu, jeżeli w takich kategoriach możemy to postrzegać, czy w takich kategoriach musimy to postrzegać, bo, bo sport może być zespołowy, indywidualny, ale wiele zależy od samego zawodnika. A tutaj mm, też wiele zależy od tego, od tej drugiej części, więc od tej ryby, która tam w środku, w tej stawie się znajduje, żeby ją jeszcze wyłowić. To, to jak, jakie macie sposoby? Czy to jest jakiś specjalny sprzęt? Bo, bo namiastką takich mistrzostw Polski, mistrzostw Europy czy świata są zawody, które odbywają się na naszych akwenach, choćby tylko w Świętochłowicach, pobliskiej Rudzie Śląskiej, Rudzie Śląskiej, gdzie, gdzie pan mieszka. To jest namiastka takich właśnie zawodów, o czym rozmawialiśmy przed programem. Natomiast mam rozumieć, że Mistrzostwa Świata trochę innymi prawami się kierują i jednak tam no, no, trzeba się już wykazać czymś więcej niż tylko miłością do, do łowienia ryb.
Zgadza się. No, przede wszystkim trzeba, znaczy szczęście zawsze trzeba mieć, ponieważ zawsze są jakieś tam na długości całego łowiska. Łowisko ma długości na przykład dwa trzy kilometry, gdy startuje stu do stu pięćdziesięciu zawodników. Wtedy szczęście się przyda, ponieważ są tak zwane bankowe stanowiska, na przykład stanowisko pierwsze i ostatnie, po których zawsze się nie ma nikogo z jednej bądź drugiej strony, a reszta stanowisk jest taka, że ma, że ma się tych sąsiadów z jednej bądź drugiej strony.
A to ułatwia, mam rozumieć, że jak są te skrajne, tak?
Tak, skrajne stanowiska ułatwiają, ponieważ nikt tych ryb nam nie zabiera z którejś strony i zawsze możemy sobie tą rybę przytrzymać, zablokować innych i, i, i do tych stanowisk trzeba mieć zawsze szczęście, żeby to wylosować. Rzadko się to zdarza, bo, bo stanowiska są takie tylko dwa przeważnie.
A to, że panu wejdę, to jest taktyka, tak? To rybę można przytrzymać. To jak można przytrzymać rybę?
No pewnie, że można przytrzymać.
To jak, jak to można zrobić?
Sposobem nęcenia, sposobem, przede wszystkim sposobem nęcenia i, i donęcania tej ryby, jak już, jak już zaczyna się tą rybę łowić. Łowią na przykład ryby wszyscy po pierwszym zanęceniu i zawody trwają cztery godziny, czyli trzeba obrać taką taktykę, żeby, żeby tych ryb na przykład nie spłoszyć donęcaniem, ale żeby sobie je odpowiednio przytrzymać, żeby jak najdłużej te ryby były, żeby nie odskoczyły z łowiska, bo mogą odskoczyć sąsiadowi obok, tobie nie brać, sąsiadowi obok biorą i wtedy już te ryby zdobyć z powrotem jest bardzo ciężko, bo właśnie na tym zasada polega, żeby, żeby dobrać taką taktykę, żeby te ryby nam nie uciekły, jak najdłużej je przytrzymać i odebrać je jeszcze innym.
A to to jest cała strategia.
Tak, tak, tak. Po to się jeździ, właśnie trenuje odpowiednio wcześniej, ym, dobiera się zanęty, przynęty, sposoby nęcenia. Dużo ludzi się bardzo dziwi, że, że na przykład donęcamy samymi glinami czy ziemiami. Dziwią się, że te ryby... Dziwią się na przykład ludzie, że, że ryby jedzą ziemię albo glinę. One jej nie jedzą. My w tej ziemi podajemy robaki, różne inne przynęty, ponieważ no, na zawodach wędkarskich przy takiej presji wędkarskiej ryby się często przeje, przejadają zanętą i, i, i trzeba je po prostu samym mięsem podkarmiać.
Zapytam o to, bo ostatnio byliśmy z naszą kamerą na zawodach tutaj lokalnych na stawie Wąwóz i zapytałem Zwycięzcę tych zawodów, jaką, jaki ma sposób na, na wyłowienie największych sztuk, największej liczby tych, tych ryb i powiedział, że to są lata doświadczeń i eksperymentów z zanętami, z, z przynętami. To, to jak to, czy to rzeczywiście tak jest? Powiedział, że jego receptura opiera się na pierniku. Czy, czy wy macie jakieś specjalne przynęty, które możecie sobie sami dobierać, czy, czy macie tylko określoną listę tych, tych przynęt?
Na zawodach wyższej rangi jest na pewno jest określony regulamin, który określa ilości przynęt, jakości przynęt. Yy, są, są weryfikowane te przynęty. Są zawody, na których jest, na, jest bardzo ograniczona ilość tych przynęt. Są zawody, w których jest więcej tych przynęt dostępnych. Wszystko zależy od właśnie rodzaju kategorii zawodów. A jeśli chodzi tak jak o takie zawody, tak jak tutaj stwierdził panu ten zawodnik, że tam jego tam sekretem jest piernik, no od tego się na takich zawodach wyższej rangi już odchodzi, że tak powiem, bo, bo nie właśnie nie jest ważny smak czy zapach, a, a bardziej em, jakość podanej tej, ewentualnie ilość tej mieszanki i, i technika właśnie donęcania, podawania tego robactwa w to łowisko.
To, to, to pana recepta na sukces, jak możemy zdradzić.
To jest ogólnie, że tak powiem, najnowocześniejsza recepta na sukces, którą, którą stosują najwięksi wędkarze wyczynowi na świecie.
To efektem są te medale, które, które pan tutaj przyniósł, że możemy pokazać.
Efekt, efektem tak, są te medale. Jeden jest, to jest medal brązowy za indywidualne drugie wicemistrzostwo świata, a tutaj jest, tutaj jest medal złoty
A wygląda jak złoty prawie. Pokażmy do naszej kamery.
za drużynowe mistrzostwo świata.
Który cenniejszy, jeżeli w ogóle może, możemy zapytać?
Oba są bardzo cenne. Na, na Mistrzostwa Świata akurat jedzie się wygrać drużynowo przede wszystkim, bo to są drużynowe Mistrzostwa Świata. Również jest, jest na każdych zawodach prowadzona osobna kategoria, osobna klasyfikacja indywidualna i, i, i jeśli się dodatkowo z drużyny komuś uda osiągnąć jakiś sukces indywidualny, to już jest w ogóle super wynik.
Te medale przywiózł pan z Holandii, konkretnie z miasta z Assen właśnie. Tam siedemnaście krajów, po pięciu zawodników, każda reprezentacja mogła wystawić dużo, to czy mało trudno w takiej dużej grupie rywalizować?
Na pewno trudno w takiej dużej grupie rywalizować, bo, ponieważ to są no, najlepsi zawodnicy z każdego kraju wydelegowywani na takie zawody. Yy, ja już byłem na yy, czwarty raz na takich mistrzostwach świata. Yy, Był to mój zdecydowanie najlepszy wynik.
Ale nie pierwszy sukces, że, że wejdę w słowo.
Ale nie pierwszy sukces, ale, ale, ale był to najlepszy wynik mój na arenie międzynarodowej.
No właśnie, ma pan już jeden medal z Mistrzostw Świata i z Mistrzostw Polski.
Z Mistrzostw Polski mam trzy medale, ponieważ trzy razy byłem już mistrzem Polski, dwa razy z rzędu w ostatnich latach, w tym i w ubiegłym roku.
A z Mistrzostw Świata to jedynie w zeszłym roku we Francji udało mi się wygrać drugą turę zawodów, sektor swój, ale, ale ogólnie zająłem w tych zawodach siódme miejsce.
No właśnie, to skąd pasja do tego sportu? Jest pan młodym człowiekiem, a wędkowanie nam się kojarzy z, z kimś, powiedzmy delikatnie rzecz ujmując, dojrzałym, trochę starszym. Ktoś, kto, kto jest na emeryturze, chce wolny czas sobie wypełnić i bierze, kupuje wędkę, idzie sobie nad wodę.
No ta pasja się wzięła od, od, od przede wszystkim od mojego ojca, który, który tam kilkanaście lat temu zaczął zabierać mnie na ryby. Z początku z nim jeździłem po prostu, żeby, no żeby mieć się gdzie podziać, że tak powiem, ale, ale z czasem przerodziło się to w pasję. Zacząłem samemu wędkować, dostałem, yy, zdałem egzamin na kartę wędkarską, miałem własne zezwolenie, mogłem już sam wędkować i, i tak się to, i tak się to toczyło, że wystartowałem bodajże w dwa tysiące czwartym roku chyba pierwszy raz w zawodach wędkarskich, albo w dwa tysiące trzecim, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale w takich właśnie, w takich, w takich kołowych, takich tutaj na naszym podwórku. I tak z czasem ranga wyżej, ranga wyżej. I w dwa tysiące siódmym roku pierwszy raz wystartowałem, wystartowałem w zawodach ogólnopolskich, Mistrzostwach Polski indywidualnych. Akurat udało mi się wygrać. I po tych zawodach już regularnie startowałem w ogólnopolskich zawodach.
No to, to debiut wymarzony, panie Macieju. To, a jak pan wspomina początki?
No początki bywają trudne i, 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 i więcej było zdecydowanie tych porażek niż sukcesów, ale no podpatrywałem tych najlepszych zawodników, tych, którzy już teraz nie jeżdżą na te zawody, nie łowią. Miałem z nimi dużo do czynienia, dużo się wypytywałem, analizowałem i, i tak, i tak można powiedzieć taką metodą prób i błędów i, i własnych doświadczeń i, i innych ludzi doświadczeń i, i udało się do tego dojść.
No to co trzeba zrobić, żeby zostać mistrzem? Pana recepta.
Trzeba, trzeba dużo łowić, przede wszystkim ryb, trzeba dużo słuchać innych doświadczonych wędkarzy,
No z tym słuchaniem to, to różnie bywa u nas. To nie tylko w wędkarstwie, ale w ogóle chyba.
ale, ale mimo wszystko trzeba może nie brać tyle tego do siebie, ale analizować to, co inni mówią, bo, bo nie każdy mówi prawdę, przede wszystkim nie każdy zna się na tej rzeczy tak jak powinien, ale, ale, ale analizować to, wyciągać wnioski, wyciągać wnioski ze swoich startów w zawodach. No i przede wszystkim startować w tych zawodach, jeśli się chce jakiś sukces osiągnąć.
Czyli mam rozumieć, że jeżeli pan ma wolny czas, o czym mówiliśmy na, na wstępie, to raczej nie zabiera pan wędki i nie idzie pan wędkować.
No chciałbym bardzo, ale tak jak mówię, no jeśli jadę na przykład, teraz mi się szykuje tak, że yy, od przyszłego tygodnia cztery tygodnie z rzędu mam w każdym tygodniu wyjazd na zawody, yy, czy nawet pięć tygodni z rzędu, jak dobrze pamiętam. Dlatego teraz miałem na przykład wolny weekend, to, to nie spędziłem go na rybach, tylko na grzybach.
No to też ciekawa forma.
I było to jakieś, była to jakaś odskocznia od, od, od tego, żeby, żeby jakoś od tego odpocząć.
A podobno jest dużo grzybów, panie Macieju, to prawda?
Dużo jest.
Warto się wybrać.
Warto.
Yy, Czy na tym etapie kariery czuje się pan spełnionym zawodnikiem?
Na tym etapie kariery myślę, że tak, ponieważ no, w tej kategorii, w której teraz jestem, a jestem w niej ostatni rok, osiągnąłem, że tak powiem, no meritum, czyli, czyli wszystko, co się dało. Jeszcze nie byłem indywidualnym mistrzem świata, ale, ale myślę, że ten sukces to, to i tak, no każdy marzy o takim sukcesie w tak młodym wieku. Yy, jest nieliczna ilość wędkarzy w Polsce, w, którzy w podobnym wieku osiągnęli taki sukces, bo yy, bodajże dziesięć lat temu w Serbii też chłopaki w kategorii do dwudziestu dwóch wtedy lat jeszcze zdobyli też złoty medal i potem długo, długo była przerwa i dopiero
A to jest największym rywalem Polski, Polaków w tym sporcie?
do tej pory zdecydowanie byli yy, w czołówce Anglicy, Francuzi i Włosi. To od nich, od nich jakby się, się brały te wszystkie sukcesy, ich wszyscy podpatrywali. Oni mają największych wędkarzy na świecie, producentów sprzętu, zanęt wędkarskich. Ale Polacy z roku na rok coraz bardziej się liczą w tym świecie wędkarskim i, i coraz więcej tytułów zdobywają.
No właśnie, o tych celach pan już trochę wspomniał na ten najbliższy czas. A jakieś konkretne?
Jeśli się wszystko dobrze ułoży, to, to chciałbym się znaleźć w kategorii, w kadrze narodowej, w kategorii seniorów. Ale do tego trzeba no, startu w kolejnych latach w kategorii już tej, już tej najszerszej, w kategorii seniorów. Yy, przede wszystkim no, dobrych...
Kolejna kategoria to seniorzy już.
Tak, to już jest ta kategoria Open seniorów od dwudziestu trzech lat wzwyż. I, i w tej kategorii no, przede wszystkim trzeba łowić w tych zawodach ogólnopolskich, trzeba się znaleźć w tej najlepszej dziesiątce i być powołanym do kadry narodowej. No i wtedy się tam jeszcze w tej dziesiątce przebić, żeby, żeby, żeby udało się wyjechać na Mistrzostwa Świata.
To, to żeby być takim zawodnikiem jak pan, poza tym, że to doświadczenie, słuchanie innych, starszych, bardziej doświadczonych, to jakim sprzętem trzeba dysponować? Jaki to jest koszt w ogóle, jeżeli możemy mówić w takich kategoriach o tym sporcie?
No, sprzęt wyczynowy wędkarski jest bardzo drogi, niestety. Yy, wędki są bardzo drogie, wyczynowe. Są to tyczki trzynastometrowe i, i, i takie wędki potrafią od kilku do kilkunastu tysięcy złotych kosztować. Do tej wędki jeszcze trzeba mieć całe oprzyrządowanie. Są takie specjalne kosze wędkarskie z całym oprzyrządowaniem, na których się siedzi, do których są wszystkie stoliki, półki, jakieś uchwyty. Są kompatybilne z tym koszem, są przymocowywane, że wszystko podczas zawodów wędkarskich wszystko się ma obok siebie tutaj po, po lewej, po prawej ręce, żeby nie, żeby nie wstawać praktycznie, nawet nie można wstawać na takich zawodach, tylko wszystko trzeba mieć w obrębie, w obrębie zasięgu swoich ramion. Także no to jest bardzo drogie, cały ten sprzęt. Myślę, że, że sprzęt profesjonalnego zawodnika to, to, to poniżej pięćdziesięciu tysięcy to rzadko u którego schodzi.
To jest, to jest bardzo dużo. A czy na tym sporcie w ogóle możemy mówić o, o jakichkolwiek zarobkach?
Póki co to mało bardzo chyba ludzi z, z stricte z zawodów wędkarskich w Polsce żyje. Znam takich, są tacy, ale, ale jest to bardzo mały procent tych wędkarzy. Yy, myślę, że, że, że dużo korzystniejsze jest na przykład zarabianie na tym pod kątem pracy w danych firmach wędkarskich, yy, ewentualnie produkowanie własnych zanęt wędkarskich, własnych receptur, sprzedawanie tego innym firmom ewentualnie. Do tego jest, są potrzebne, wiadomo, sukcesy. Ale póki co jeszcze w Polsce nie jest to tak bardzo opłacalne jak na przykład w Anglii, gdzie są nagrody na zawodach wędkarskich rzędu pięciu tysięcy funtów, trzech tysięcy funtów za wygranie danych zawodów. Są bardzo wartościowe nagrody. No i jest, jest, jest dużo większe grono tych ludzi, którzy, którzy żyją z tego wędkarstwa.
Czyli mamy rozumieć, dla takich jak pan to bardziej prestiż, yy, duma, że się zdobyło jakiś tytuł.
No, póki co na moje niestety tak.
Ale wielu jest takich sportowców, bo tu chyba tylko możemy mówić o gronie piłkarzy, że, że tak łatwo te pieniążki przychodzą, natomiast wielu innych sportowców, żeby coś wyciągnąć, to musi najpierw dużo, dużo włożyć. No pan jest tego, pan jest tego przykładem.
Zgadza się, zgadza się.
Ja zawsze na zakończenie pytam, czego wypada życzyć?
W moim przypadku życzenie połamania kija jest takim trochę na przerost, ponieważ to drogi koszt jest, ale, ale kolejnych sukcesów.
Bo to drogi koszt. No, tego życzymy. Życzymy też w cudzysłowie połamania kija, bo to myślę, że, że jest istotne, żeby tam ta, ta ryba wpadała. A jeszcze zapytam, bo nie zapytam o to, a ile udało się panu do tego brązowego medalu złoży, złowić kilogramów? Ile do, do brązu było potrzebnych?
Akurat ja zdobyłem na tych zawodach indywidualnie pięć punktów sektorowych, czyli byłem akurat w jeden dzień byłem pierwszy, w drugi dzień byłem czwarty. W sumie mi to dało pięć punktów. W pierwszym dniu, wygrywając swój sektor i łowiąc równocześnie na większą wagę zawodów, miałem bodajże cztery i pół kilograma złowionych ryb. Ryby nie brały akurat za dobrze w tym dniu i, i, i dla nas to było dobrze, bo w Polsce jesteśmy nauczeni do, do małego rybostanu i, i do, że tak powiem, takiego dłubania małych rybek yy, z kałuży, w których nie ma ryb. Yy, I, I to nam bardzo pomogło, bo przyjęliśmy odpowiednią taktykę do tego, żeby takie rybki właśnie wydobywać z tej wody. A w drugim dniu już ryb było troszkę więcej. Akurat ja byłem w takim, w takim, w takim bardzo małorybnym sektorze i wystarczyło mi złowienie niecały kilogram, bo miałem dziewięćset dziewięćdziesiąt gram i żeby zdobyć czwarte miejsce w sektorze, także
No to w takim razie to udało się niewiele rzeczywiście, jeżeli chodzi o tonaż tych ryb, ale ja życzę, żeby ten wynik zawsze był gdzieś tam dwucyfrowy, bo to też jest satysfakcja, choć okazuje się, że nie liczy się w tym wypadku czasami Ilość, a, a jakość.
zgadza się.
Więc życzymy i jakości, i ilości, no i dalszych sukcesów. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze mogli przy okazji kolejnej się spotkać i mówić o, o Pana osiągnięciach na tej niwie sportowej. Maciej Białdyga był naszym i Państwa gościem, rudzianin na co dzień, zapalony wędkarz, choć jak sam mówi, nie ma czasu łowić, ale jak już idzie na zawody i zamoczy wędkę, to wtedy łowi takie sztuki, żeby starczyły do zdobycia tytułów mistrza Polski czy mistrza świata. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Do zobaczenia, do usłyszenia.